Coś pożytecznego i wspaniałego się tutaj wyczynia i robi, tak? Po drugie, spędza się miło czas w gronie takich samych osób jak ja. Albo zawiera się jakieś nowe znajomości. Jakoś ten czas, powiedzmy, do tego obiadu, o ile kto ma, to jakoś czas się spędza, prawda? Później jedzie się na obiad, spożywa się ten posiłek, no i później już, powiedzmy, jest ten czas wolny, który się organizuje no w różny sposób. Albo przy niepogodzie, jak pada deszcz, to siedzi się, czyta się książkę albo rozwiązuje krzyżówki, no w zależności co kto lubi. No.
Dobry pomysł, yy, zwłaszcza teraz na zimę, bo godziny zostały przedłużone. Zawsze dłużej można w cieple posiedzieć i napić się herbaty. Zawsze jakieś zajęcia są, gry i z normalnymi ludźmi porozmawiać. Ciężko mi znaleźć pracę i jestem bezdomny od, od dziecka, dwadzieścia osiem lat teraz będzie chyba i no śpię po ławkach, nie chcę do żadnego schroniska pójść ani noclegowni, bo chciałbym znaleźć jakąś pracę i przede wszystkim najpierw mieszkanie. Żeby pracować, to trzeba mieć gdzie się wyspać, wykąpać i zjeść normalnie coś.
Łącząc te dwie rzeczy, czyli potrzeby naszych państwa, żeby było dłużej i więcej, i potrzeby tych osób, które zostawały w atrium, stwierdziliśmy, że musimy coś zrobić. Więc połączyliśmy te dwie przestrzenie. Nie zapraszaliśmy osób z atrium tutaj, tylko my wyszliśmy do nich. Przenieśliśmy tą świetlicę do przestrzeni atrium i powiedzieliśmy, że to my do Państwa przychodzimy dzisiaj, żeby z Wami pobyć.
Ta przestrzeń miała być odpowiedzią na to, aby osoby, które muszą opuszczać placówki poranne, mogły znaleźć takie miejsce bezpieczne, przyjazne, w których mogą czuć się u siebie. I nie chcieliśmy, żeby to była taka forma ogrzewalni, to znaczy przychodzą osoby i sobie są po prostu i korzystają wyłącznie jakby z pomieszczenia, ale chcieliśmy, żeby to było coś więcej, żeby to było rzeczywiście miejsce spotkania.
Ich osób między sobą, ale również z pracownikami i wolontariuszami. Ta pierwsza rzeczywiście potrzeba bycia, znalezienia ogrzewania, ciepłej herbaty, pierwszego ciepłego posiłku jest zapewniona. Ale myślę, że to, co się dzieje jeszcze oprócz tego, ten, ten rytm przebywania ze sobą, rozmów, wykonywania różnych czynności jest coś, co uzupełnia tą świetlicę. I też to, że ta przestrzeń jest otwarta, czyli w każdym momencie można wyjść, można wejść.
Jest dużo, jak to się mówi, przyjezdnych, nie? Nie z województwa małopolskiego czy tam z krakowskiego, jak to mówiąc, tylko jest przyjezdnych z tak zwanych, no my to, to jako bezdomni mówimy obcokrajowcy. No, że tak, i ze Szczecina, z Gdańska, z Katowic, tam jeszcze dalej, dalej Wrocław, to wszystko zjeżdża się tutaj do Krakowa. No. I jest najwięcej stołówek, na których się można wyżywić w ogóle tu w Małopolsce.
Przychodzi około sześćdziesięciu osób, natomiast więcej tych osób jest na początku, ponieważ zaczynamy śniadaniem, kanapkami, herbatą. Później ta liczba się troszeczkę zmniejsza. Natomiast obserwujemy, ta świetlica w tej nowej formie funkcjonuje od czternastego października. I na początku zostawały tylko te osoby, które już znały naszą formę świetlicy, mówimy z tej starej przestrzeni, a teraz widzimy, że coraz więcej tych osób zostaje. Państwo muszą zobaczyć, muszą się poczuć bezpiecznie, muszą też zobaczyć, że nie chcemy na siłę czegoś tam wprowadzać, tylko że chcemy po prostu z nimi tutaj na miejscu pobyć.
Moje bycie tutaj polega przede wszystkim właśnie na takim spędzaniu czasu z państwem, e, proponowaniu różnych rzeczy, byciu dla nich zawsze gotowym, gdyby czegokolwiek potrzebowali ode mnie i spełnianiu takich ich potrzeb po prostu. Przychodzimy do nich, e, siadamy, jesteśmy po prostu z nimi cały czas, e, czasem gramy w jakieś gry, staramy się też rozmawiać, jakby wychodzimy naprzeciw ich potrzebom, tego, czego oni od, od nas oczekują w tym momencie. Jeżeli chcą porozmawiać, to jestem, jeżeli chcą coś zrobić, to e, staram się im pomóc. Jeżeli po prostu chcą tylko być, to mogę z nimi usiąść wypić kawę. Jakby to, czego oni najbardziej potrzebują w tym momencie, to jest dla mnie najważniejsze.
Myślę, że to też daje takie poczucie wolności, podmiotowości i tego, że osoby same decydują, w którym momencie mają potrzebę bycia, w którym momencie mają potrzebę wyjścia. Bo nie chcieliśmy, aby to była też alternatywa W kontekście rozwiązujemy problemy na przykład budynków czy takich przestrzeni miasta, w których niemile są widziani, niemile widziane są te osoby, ale żeby właśnie te osoby same decydowały, w jakich przestrzeniach chcą przebywać w danym momencie. Te dwie formy się w jakiś sposób uzupełniają bardzo.
Rano człowiek wstaje, no i myśli, żeby co zjeść, tak? Jedzenie, powiedzmy, zostawia się tam jakąś bułkę czy kromkę z poprzedniego dnia, tak? Spożywa się ten posiłek, herbatę z termosa, no i przyjeżdża się tutaj na przykład też na bułkę, prawda? Czy posiedzieć, czy tak jak tutaj w świetlicy są organizowane różne, powiedzmy, zajęcia, jeśli chodzi o dłonie, tak? Żeby wyłączyć umysł, a żeby zająć się czymś innym, tak? Z pożytkiem dla kogoś innego, nie tylko dla siebie, ale z pożytkiem dla kogoś innego. Robię coś, nie, że jest mi narzucone, tylko że akurat odpowiednie te takie tam stroiki, pismo takie święte, wycięte, żeby kogoś tam, nie wiem, pocieszyć na, duch, na duszy, jak przeczyta. No różne są zajęcia, trzeba po prostu przyjść i zobaczyć. Bardzo ciekawe i pożyteczne.
Zaczęło się od spotkania. Gdy ktoś mnie zaczepił na ulicy, pierwsza rozmowa i z której wróciłam, zauważając, że to jest to, co mogę im dać, że ta grupa być może nie, może ja ich bardziej potrzebuję, bo też e, działając przez kilka ostatnich lat w przestrzeni, zauważyłam, że dużo więcej czasem ja dostaję od nich. Takiego ciepła też, zrozumienia e, i też takiego poczucia, że robię coś dobrego, że mogę cokolwiek, coś im dać, to co mam po prostu. Zauważyłam w nich człowieka, takiego jakim ja jestem, że dostrzegłam, że jedyne czym się różnimy, to to, że w tym momencie ja mam jakieś zaplecze społeczne, że mam ten przysłowiowy dom, ale tak naprawdę niewiele nas od siebie różni. Mamy te same czasem marzenia, plany, jesteśmy po prostu ludźmi.
To można no, z wszystkiego skorzystać, pomóż, zrobić i tak dalej, i tak, tak, tak. Czy pograć w szachy, czy w warcaby, czy to w tym sensie, czy nawet porozmawiać z zakonnikiem, czy nawet z wolontariuszką. To nie ma problemu, zawsze jest uśmiechnięta, ucieszona, że ktoś może z nią porozmawiać jako bezdomny i tak dalej, nie?
Przychodzą różne osoby, nieznające się czasami, no, z różnymi problemami, też osobowościowymi, ale też problemami no, Na przykład no, nieprzespanej nocy w chłodzie, prawda? Gdzie człowiek inaczej reaguje rano, kiedy wychodzi z ciepłego pomieszczenia, najedzony, idzie do pracy czy do swoich zajęć. I były takie obawy, czy też czy są pod wpływem alkoholu. Ja myślę, że to, że staramy się stworzyć to miejsce takie przyjazne, to miejsce, w którym też Państwo współtworzą go, kreują w jakiś sposób, powoduje to, że, że i atmosfera robi się taka bardzo w zaufaniu, w uzupełnianiu się i w takim właśnie byciu razem. Więc myślę, że to jest klucz do tego, żeby właśnie była ta, ta atmosfera właśnie kawiarni, jakiejś świetlicy takiej, w takim bardzo pozytywnym tego znaczeniu.
Po kłótni z żoną raz i powiedziała, że mam, mogę sobie iść pod most mieszkać, no to wyszedłem do pracy i już nie przyszedłem. No i od tego czasu się tak zaczęło. Byłem bezdomny, mieszkałem w przytulisku. No, no i później moja socjalna mi zaproponowała, że tu jest takie mieszkanie chronione, czy bym nie skorzystał z niego.
Mieszkalnictwo Wspierane to taka inicjatywa dzieła, którą dzieło realizuje już kilka lat, bo od dwa tysiące dwunastego roku. I są to mieszkania, na których państwo, zarówno panie, jak i panowie bezdomni, mogą uczyć się, my to tak nazywamy, domu na nowo. Bo okazuje się, że po czasie przebywania w placówkach tymczasowego schronienia często państwo tracą albo zapominają takie, wydawałoby się dla nas typowe i oczywiste zdolności, jak chociażby na przykład budżetowanie. I taki pobyt w mieszkaniu jest takim czasem intensywnej pracy nad sobą.
Trzeba dbać o mieszkanie, to wszystko. I nie palić, nie pić. Bardziej jak u siebie. To wiadomo, bo tam na, na pokoju nas było osiem, osiem osób, no tu jesteśmy we dwóch. No. Wiem, że to jest takie przejściowe, ale no jest dużo, dużo lepiej niż w przytulisku, nie?
Przed przyjściem na mieszkanie następuje kilka spotkań z danym kandydatem. Chcemy też zobaczyć, jak, jak pan, czy on sobie tutaj poradzi, czy, czy on chce tego, czy on sobie da radę. Czasem chęć jest duża, natomiast no, zasobów jakby ze strony tej osoby nie ma takich, żeby, żeby sobie mogła tutaj na tym mieszkaniu dać radę. W tej chwili akurat mamy osiem mieszkań czynnych, cztery to są mieszkania pań, to są mieszkania wspierane, trzy to są właśnie mieszkania dla panów, te współprowadzone z gminą Kraków. I jedno mieszkanie to jest to właśnie tutaj, który, w którym się znajdujemy, to jest mieszkanie dzieła i to jest też mieszkanie chronione. I w sumie tych mieszkań jest osiem. Dziewiąte faktycznie jest w planach, wszystko się układa dopiero.
Mąż po prostu namówił teściów i wyeksmitowali mnie z mieszkania i takim sposobem razem z córką wynajęliśmy mieszkanie w Krakowie. Od, od męża przez całe życie słyszałam, bo on był alkoholikiem i jest alkoholikiem, że on woli mnie zabić, niż chociaż złotówkę mi dać. Chcąc mieć pracę, trzeba dbać o, o higienę osobistą, czyli trzeba samemu być czystym, mieć czyste ubranie, bo jak nie będzie się miało, dbało o higienę osobistą, no to się nie zdobędzie pracy. A nie zdobędzie się pracy, to się nie będzie miało pieniążki na wynajem mieszkania, żeby sobie polepszyć życie. A mieszkając tutaj, w tej chwili uczę się nie, nie tylko życia między innymi ludźmi, ale właśnie gwarantuje mi to, że mogę ze spokojem przyjść, mo- mogę liczyć na to, że, że się położę spać, że, że zjem, że sobie wypiorę, jak mi jest potrzebny, umyję i jak muszę iść do pracy, to jestem schludna, zadbana o siebie.
Łącznie ze wszystkich mieszkań, zarówno pań, dzieci, rodzin, panów, skorzystało około stu dwudziestu pięciu osób. Usamodzielniło się ponad czterdzieści osiem osób. W tym są dzieci, mamy i rodziny, więc tak, tak wyglądają liczby. One oczywiście nie mówią o konkretnych historiach i włożonej pracy, natomiast tak to wygląda. Czy to jest dużo, czy mało, nie wiem. Natomiast myślę sobie, że to nie jest najważniejsze. Nawet gdyby to było dziesięć jedenaście osób, to są to historie, to są, to jest konkretna praca i poprawa losów tych konkretnych ludzi.
Jestem dopiero na drodze. I to, że właśnie spotyka mnie tyle, tyle dobrego i ten, ta praca, którą mam od trzech miesięcy, ukazuje mi to, że jestem w stanie pokonać swoje trudności. I tak jak na przykład tutaj, gdzie mieszkam razem z panią, jej pomoc w takich czynnościach, których ona mi nie pozwoli wykonywać, bo wie, że nie jestem w stanie wykonywać. Jestem jej za to bardzo wdzięczna, bo bez tego no, z wieloma rzeczami bym sobie, pomimo żeby mi się wydawało, że sobie podołam, a jednak sobie nie podołam. Więc to też jest dla mnie dużo, bo człowiek ma takie zaufanie do tej drugiej osoby, że, że w każdej chwili pomoże, wesprze.
Praca socjalna w takim mieszkaniu chronionym polega na, na takim motywowaniu, wspieraniu, na, przede wszystkim na towarzyszeniu. Każda osoba, która przychodzi na mieszkanie, traktowana jest indywidualnie. Wszystkie, wszystkie jej zasoby, bariery, ograniczenia, czy też możliwości są, są dokładnie tutaj przez nas analizowane i do, do każdej osoby podchodzimy właśnie w sposób taki no, no stricte indywidualny.
Skończyć już z tymi moimi komornikami, wyjść na prostą i, i się już ustatkować, usamodzielnić.
Jeżeli chodzi o mieszkania prowadzone przez dzieło, to trafiają na nie Państwo, którzy już wykonali wiele kroków na tej drodze powrotu do samodzielności i wszystko zaczyna się od takiego, my to sobie tak wewnętrznie nazywamy, procesu rekrutacyjnego, gdzie pracownik w rozmowie indywidualnej z konkretną panią czy z konkretnym panem stara się ocenić, czy on, czy są rzeczywiście gotowi na to, żeby podjąć ten, ten trud prowadzenia mieszkania i wszystko, co się za tym wiąże, czyli od takich podstawowych rzeczy, jak dbanie o czystość domu, o jakiś jego schludny wygląd, robienie codziennych zakupów, czy też właśnie dbanie o to, żeby rachunki były opłacone. Więc to rzeczywiście są Państwo, którzy już najczęściej pracują albo też w niedalekiej przyszłości tą pracę zamierzają podjąć i są go po prostu gotowi, żeby zamieszkać. Ten pobyt na mieszkaniu daje taką możliwość nowego startu, przypominania sobie właśnie o takich podstawach, jak chociażby planowanie budżetu na cały miesiąc, ale też jest takim czasem załatwiania wszystkich trudnych spraw, które nawarstwiły się przez ten okres przebywania na ulicy, więc załatwiania różnych spraw urzędowych, czasem jakichś regulowania spraw prawnych, układanie relacji z rodziną. I jeżeli rzeczywiście osoba wspólnie z pracownikiem dzieła, bo wszystkie te osoby są prowadzone przez pracowników dzieła, poczuje, że to już jest czas, kiedy ona jest w stanie odnaleźć się na wolnym rynku, kiedy jest w stanie wynająć mieszkanie na wolnym rynku, to wtedy to mieszkanie wspierane dzieło opuszcza i rzeczywiście zaczyna już żyć zupełnie na swój rachunek.